To nie były spokojne dni i noce dla mieszkańców, ale także służb, które usuwały zniszczenia wywołane przez wichury przechodzące przez Polskę. Strażacy także w powiecie krośnieńskim nie mieli chwili wytchnienia. Od pierwszego wezwania niemal nie wracali do jednostki, będąc cały czas w akcji.
Z pewnością te dni dla Straży Pożarnej znacząco różniły się od pozostałych, ponieważ w ciągu 3 dni odnotowaliśmy 232 zgłoszenia, z czego 215 interwencji związanych było z usuwaniem skutków silnych wiatrów. Zwykle strażacy po zakończeniu działań udają się do miejsca swojego stacjonowania, natomiast w tym okresie często kończąc jedno zdarzenie, alarmowo udawali się do kolejnego.
Łącznie tylko od 17 do 19 lutego na terenie powiatu krośnieńskiego Straż Pożarna odnotowała ponad 230 zgłoszeń, z czego ponad 210 było związanych z usuwaniem skutków silnych wiatrów. Po ostatnich wydarzeniach wiele osób docenia pracę strażaków.
Te podziękowania podczas działań ratowniczych płynęły do strażaków, natomiast dla nas jako strażaków, zarówno strażaków Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, to służba niosąca pomoc drugiej osobie.
Działania strażaków polegały przede wszystkim na usuwaniu z dróg przewróconych drzew przez silny wiatr i zabezpieczaniu uszkodzonych budynków mieszkalnych oraz gospodarczych. W gminie Krosno Odrzańskie było to blisko 40 interwencji. Na szczęście żadna osoba nie ucierpiała. Mimo intensywnych podmuchów wiatru strażacy także mogli czuć się bezpiecznie.
Staramy się dbać o nasze zdrowie i życie. Usuwając jedno powalone drzewo, cały czas obserwujemy, co się wokół nas dzieje, tak aby wskutek silnego wiatru kolejne drzewo nie spadło na strażaków. Cały czas szkolimy się i ćwiczymy tak, aby zminimalizować to ryzyko.
Podziękowania należą się wszystkim strażakom, zarówno zawodowcom, jak i ochotnikom, którzy często są pierwsi na miejscu zdarzenia.